Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Mówię cicho, ale właśnie weszłam na dworzec główny. Dzisiaj będę turystką w moim mieście. Przyjeżdża do mnie przyjaciółka, która na co dzień mieszka w Cambridge. I czy mnie tu pani zagłusza, czy nie? Mam nadzieję, że nie. Jeżeli pamiętacie, w czerwcu byliśmy w Cambridge właśnie u niej, właśnie w odwiedzinach. Kto nie widział tamtego czerwcowego vloga, klikajcie tutaj, gdzieś Wam wrzucę link. W każdym razie lecę po Martę i dziś spędzimy kilka godzin we Wrocławiu. Przyjeżdża tylko na kilka godzin, ale mam dla niej parę fajnych atrakcji, coś dla ducha, będzie shopping, będzie fajnie. Także zapraszam Was na vloga z Wrocławia. Chodźcie!
Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Czekam na Martę i taka mała ciekawostka. Wrocław! Dworzec, który został niedawno odrestaurowany. Jest taki pomarańczowy z zewnątrz i no teraz wygląda mega dobrze. Ogólnie ten dworzec powstał, nie wiem czy wy w ogóle wiecie, pod koniec XIX wieku, w 1800 coś tam, coś tam. I został zaprojektowany przez Wilhelma Grapowa, słynnego architekta. No i został niedawno odrestaurowany tak, że wygląda właśnie jak ten z końca XIX wieku. Nie wiem dlaczego zawsze mi się wydawało, że coś miało wspólnego z tym dworcem Eiffel, ale coś mi się musiało pokiełbasić. Nie, Marta przyjechała, otwieramy sobie skrytkę, bo takie rzeczy też mogą się tu zadziać we Wrocławiu na dworcu. Nie wiedziałam nawet, czy mamy skrytki, ale mamy, patrz. Dawaj, tutaj ten i lecimy w miasto. Idziemy, idziemy. Pierwszy przystanek na naszej dzisiejszej mapie to jest Sky Tower. Najpierw szybka kawa, bo Marta przyjechała z Białegostoku dzisiaj i jest od, niech policzę, 8-10 godzin na nogach. Także najpierw szybka kawa, a potem jedziemy na górę, nie? Na górę. Przychodzimy po kawkę, a pan, który stoi za barem, pierwsze co mówi, o, a ja cię znam. Także serdeczne pozdrowienia dla jego dziewczyny, dla Pauliny. Fajnie, że mnie oglądasz, cieszę się. No i właśnie, dzięki wam oglądają mnie też czasem wasi chłopacy. Także pozdrowienia serdecznie dla was obojga. Wow, ho, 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 ho. No a pani mówiła, że będzie kiepska widoczność, a tu widoczność jest fest.
Ale masakra.
Wow, ho, ho.
Już wjechałyśmy, jesteśmy na 49. piętrze z widokiem na Wrocław. Mega fajnie tutaj jest. My już tu kiedyś byliśmy z Konradem chyba 2 albo 3 lata temu, jak to otworzyli, ale dawno tu nie byłam i po prostu taki czad. Powiem wam, że jeżeli jesteście z Wrocka, tu nie byliście, to koniecznie musicie przyjechać. A jeżeli planujecie sobie kilka godzin we Wrocławiu, 1-2 dni, weekend, to myślę, że jest to miejscówka bardzo, ale to bardzo godna polecenia. My już na ziemi. Schodzimy na ziemię z powrotem, ale jedziemy dalej. Chcę zabrać Tunię teraz do Medicine. Tuńka na co dzień mieszka w Cambridge, jak już mówiłam, czyli nie ma tej naszej polskiej marki na co dzień, więc idziemy na mały shopping, nie? My już pod galerią i jeszcze szybki dzisiejszy strój dnia, czyli no już na cebulę, bo już mam tak dosyć tych zimowych okryć wierzchnich, mimo tego, że jest 12 stopni, jest zimno, to jednak na cebulę mam bluzę długą z Femi Pleasure, taką do kolan. Ciekawa sprawa, bo to jest bluza dresowa, ale przez to, że jest długa, to jest fajna i miejska. Do tego boyfriendy z Medicine, bardzo wygodne, na wierzch trench mój staranko nowy, także już jest tak bardzo wiosennie, mimo tego, że wiele warstw mam i wcale mi zimno nie jest. Czapa jeszcze na głowę z La Chupacabra, furla, worek pod ręką. Uwielbiam go, bo mieści dużo rzeczy, no jest taki idealny na turystkę do zwiedzania, bo nie jest za duży, nie jest za mały, mieści mi aparat, mieści wszystkie potrzebne rzeczy, do tego jeszcze moje serduszko futrzakowe fruwa, no i tak się prezentuje wygodnie, a i jeszcze emu też ciepłe, bo chciałam, żeby na dole mi było ciepło, żebym na pewno nie zmarzła. No i tak się prezentuje jako taka właśnie turystka we własnym mieście dzisiaj, na luzie po prostu. Widzisz, tu jest dużo takich rzeczy, wiesz, w stylu boho, takich wyluzowanych z artystycznymi nadrukami.
Mhm.
No. A zobaczmy, jaka jest nowa kolekcja. I ja już widzę tutaj coś fajnego, jakie nadruki, o kurczę. I te ilustracje to jest nowa kolekcja we współpracy z polskim młodym ilustratorem Patrykiem Hardziejem. I to jest w ogóle chłopak z Trójmiasta. I jest właśnie kolekcja damska i męska i ona jest inspirowana kosmosem. Trochę...
Urbanistycznie, futurystycznie.
Tak, bo to jest kosmos i mi się w ogóle z Lemem kojarzą. Nie?
No, tak, tak.
Nie? Rewelacja. Widzę, że są koszule też w różnych wzorach. To są koszule, myślę, z naturalnego materiału. Co to jest? To jest jakaś wiskoza, bawełna cienka, coś takiego. Ale przypomniała mi się moja koszula w zeszłym roku, którą nosiłam w paski z Medi. Nie wiem, czy kojarzycie, w takie cienkie paski. Prześmigałam w niej całą wiosnę i całe lato i żyję. Prałam ją wiele razy i ma się dobrze.
Ale może taką też bym już po zeszłym roku nauczona doświadczeniem, może powinnam też taką wziąć. Też takie są podkoszulki tutaj, ale bardzo ładnie wykończone z koroneczką. Także jeżeli szukacie ładnej podkoszulki na lato, pod bluzę albo pod jakąś koszulę, często mi zadajecie takie pytania, gdzie można znaleźć fajne podkoszulki. To tutaj są od jasnych po beżowe, czerwone, ciemne, właśnie ładnie wykończone tą koronką. Koszula a la kitel malarski, jak to powiedziała Marta. Bardzo fajna, prześwituje lekko, ale widzicie, jeżeli pod taką koszulę założycie beżowy stanik cielisty, taki jaki ja mam dzisiaj, to nic wam nie będzie widać, będzie idealnie. Taka porada przy okazji. Dobra, co bierzesz, Marta? Pokazuj.
No to tak, worek, bo bym normalnie nie wzięła.
W tym mierzeniu. Okej, swetrzyk omega. Ta bluzka, o tak, ona też świetna.
Piękny odcień różu.
Tak, mega, mega fajna na wiosnę. I jeszcze co? Coś jeszcze?
Taką zwykłą koszulę codziennie.
Zieleń. Dobra, super. A ja biorę tak, po pierwsze koszulę 100% wiskoza, lejąca się, będzie idealna na lato, we wzory, ale w nie takie bardzo inwazyjne. Po drugie, drugą koszulę, oczywiście wiadomo, ja koszulę, to jest taka koszula malarza, bardzo długa, też mi się bardzo podoba i też podejrzewam, że będę non-stop w niej latem śmigać. Też naturalny materiał to jest. Biorę też żakiet, ten jeansowy, nie mam czegoś takiego, mam na niego pomysł. Lubię ostatnio bardzo jeans, więc myślę, że mi się sprawdzi. Biorę ciemne boyfriendy i jeszcze coś dla Konrada, czyli t-shirt właśnie z tej limitowanej kolekcji Patryk Hardziej. Brąz idealnie będzie Konradowi pasować do rudych włosów i ten nadruk też jest mega, także limitowana koszulka, już któraś z kolei z Medicine, no bo my już mamy wiele z tych limitowanek u siebie w szafie, także nie zapomnę o moim kochanym Konradzie i my już biegniemy z Tunią dalej, bo jesteśmy strasznie głodne. Dobra, zakupy zakupami, ale trzeba iść coś zjeść, nie Tunka?
Koniecznie.
Zabiorę Cię do najlepszej wegańskiej restauracji w centrum Wrocławia. Mam nadzieję, że będzie miejsce. Lecimy do Żyznej. Trzymamy kciuki. Do Żyznej trzeba przejść przez plac Nowy Targ. To jest ten plac, gdzie jest urząd miasta chyba, tak mi się wydaje. Ale musimy przejść przez niego na wskroś i zaraz na rogu gdzieś tam schowana będzie Żyzna.
Zobaczcie, tutaj co tydzień jest trochę inne menu i większość rzeczy jest bez pszenicy, a wszystko jest bez mleka. I są też słodycze, są ciasta, bardzo, bardzo dobra kuchnia roślinna, fusion nawet bym powiedziała. Pycha. I żeby nie być gołosłownym, bo Radzka nie jest gołosłowna, ja mam pieczonego batata z fasolą i z sosem sezamkowym, bez mleka, bez pszenicy, idealnie. I jeszcze ciacho. Bez mąki pszennej, bez mleka, ale za to pyszne. Pyszne, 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 pyszne. I jeszcze na chwilę zabiorę Tunię do super księgarni, która znajduje się w przejściu garncarskim od rynku i nazywa się Tajne Komplety. Mam nadzieję, że będzie jeszcze czynna o tej porze, ale tu jest tak bardzo klimatycznie. Tu można przyjść na kawę i właśnie poczytać książki i sobie jakieś fajne książki znaleźć, takie bardziej ambitne. O, jak przestałem kochać design, polecałam ją. To jest książka must have. Kto jeszcze z Was nie czytał? Pierwsze co? Idziecie i kupujecie tę książkę. A ja kupuję tę. Też słyszałam dużo dobrego o tej książce. Przypadki mieszczan polskich. Zobaczymy, mam ochotę na coś fajnego, zmuszającego do myślenia.
I w tym pięknym świetle pod ratuszem wrocławskim na rynku się dzisiaj z Wami pożegnamy. Chciałam jeszcze Martę zaprowadzić do lizaków, ale niestety za długo jadłyśmy i już są zamknięte lizaki. Ale jeszcze przejdziemy się tutaj w kółko, będziemy się cieszyć, że nie pada śnieg ani deszcz, bo to różnie bywa w tym czasie w Polsce, z tego co widzę. Także dzięki, Marta, że przyjechałaś, fajnie było, nie? Kilka godzin we Wrocku. I dziękujemy Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach, vlogach i ogólnie na kanale. Pa, pa!